Cześć, tu Adam, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Global Motors, a w tym odcinku poruszymy bardzo fajny temat, bardzo też taki, można powiedzieć, drażliwy, sporny, wywołujący dużo kontrowersji temat, mianowicie gwarancje w samochodach nowych, w samochodach też używanych, bo też się tak mówi, że jest coś takiego jak gwarancja na samochody używane. Podejmiemy też troszkę tematu rękojmi. Myślę, że tutaj się to wszystko nie zakończy na jednym odcinku, ponieważ to jest temat rzeka, ale myślę, że najważniejsze kwestie, tutaj aspekty gwarancyjne uda mi się poruszyć w tym odcinku. Będę na razie się odnosił do BMW. Nie pomyślcie sobie, że dlatego, że nie lubię tej marki, albo że tak powiem, że będziemy cały czas cisnąć BMW, BMW, tylko w odniesieniu do BMW, bo z tą marką miałem do czynienia przez wiele lat i najprościej mi będzie tutaj przytoczyć pewne przykłady, jak i również najbardziej jestem z tym zapoznany. Jak się domyślam, nie jestem pewny, ale gwarancje takie jak w BMW, w Mercedesie czy Audi będą na bardzo podobnym zakresie, jak i poziomie, ponieważ są to marki premium. Zresztą w każdym samochodzie gwarancja powinna wyglądać tak samo. A więc co to jest gwarancja? Gwarancja jest to uprawnienie, które daje zapewnienie takie, które daje producent do odnawiania swojego samochodu. Czyli żeby w okresie gwarancji on w cudzysłowie był jak nowy. Czyli jeżeli się coś po prostu popsuje, jest to wymieniane na nowe, czyli żeby utrzymać jego walory użytkowe na takim samym poziomie. Wiadomo, że część rzeczy eksploatacyjnych się zużywa, ale to już jest inny temat. Właśnie ten temat też tutaj w odcinku poruszymy. Warto powiedzieć, że gwarancja, jak i homologacja samochodu, czyli gwarancja jest na danym terenie, czyli gwarancja na przykład na samochód BMW uprawnia nas do naprawy samochodu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, jak i na terenie właściwie całej Europy i taki wykaz przy zakupie samochodu z miejscami, gdzie możemy go naprawić, czyli z adresami dealerów, zazwyczaj się dostaje. Jeżeli nie, no to on będzie tam w komputerze. I tutaj jest kolejny zgrzyt, ponieważ auta często sprowadzane ze Stanów takowej gwarancji na Europę nie dostają. Gwarancja ich ze Stanów w Europie nie jest uznawana. Jest tutaj taki zapis, że to auto jest przeznaczone na inny rynek, może mieć inne cechy, nie jest przystosowane i tak dalej, i tak dalej. I dlatego często, gęsto tutaj producenci, jakby dealerzy się na takie tematy wypinają. Co nie znaczy, że z niektórymi markami albo niektórymi modelami nie da się takiej gwarancji wyegzekwować. I tutaj bardzo bym prosił Was w komentarzach, jeżeli może macie wiedzę, które marki uznają gwarancję amerykańską w Europie. Ponieważ BMW zazwyczaj taka gwarancja jest nieuznawana, czasami się udaje powiedzmy do pierwszej naprawy lub pierwszego rozliczenia gwarancyjnego uzyskać. Później już dalsze naprawy zazwyczaj są odrzucane. Często też auta z Kanady posiadają coś takiego jak pakiet serwisowy, czyli pakiet serwisowy, który uprawnia na darmową wymianę olejów i filtrów w BMW i często, gęsto też takie pakiety są rozliczone raz, dwa, a później odrzucane. Musicie pamiętać też o tym, że jak w ogóle długa jest taka gwarancja. Gwarancja jest to 24 miesiące od daty rejestracji takiej gwarancji w systemie, czyli kupując nowy samochód albo kupując demo samochód, no to wiadomo, że jak startuje demo, to taką gwarancję się odpala w systemie. Nie zawsze do tego jest potrzebny dowód rejestracyjny, jak niektórzy sądzą. Tą gwarancję po prostu da się odpalić, tam wpisuje się pewne dane, jak VIN samochodu, datę startu gwarancji, Enter i taka gwarancja startuje przynajmniej w systemie. Ważne jest to, aby dopilnować sobie tego terminu, kiedy ta gwarancja się kończy, żeby przy odbiorze auta też dopytać, kiedy taka gwarancja dokładnie wystartowała, albo do kiedy można gwarancję, w cudzysłowie dlatego mówię, przedłużyć, ponieważ po tym okresie 2 lat już nie ma gwarancji, wszyscy to nazywają gwarancją, ale to jest tak zwany pakiet naprawczy lub inaczej ubezpieczenie od kosztów napraw. Rzadko kiedy, i wcześniej to się nazywało gwarancją przy przedłużeniu, w tym momencie już nie, ponieważ roszczenia klientów, jak i nazewnictwo było na tyle jakby niejasne, że to uprawniało do wymiany elementów, które się zużywają. W pierwszej gwarancji, mimo że jest taki zapis, który nie do końca jakby daje możliwość wymiany tych elementów takich jak tapicerka, ponieważ uszkodzeń powstałych na skutek użytkowania wróć, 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 stop, gwarancja nie obejmuje normalnego zużycia podzespołów pojazdu, takich jak wytarcie, odkształcenie, naturalne odbarwienie, zmiany faktur tapicerki tekstylnej i skórzanej, korozji powierzchniowej elementów innych niż zewnętrzne nadwozia, a w szczególności układów wydechowych, elementów zawieszenia oraz innych niezabezpieczonych elementów pojazdu. Zazwyczaj, jeżeli coś się stanie z zawieszeniem lub z tymi elementami, które tutaj wymieniłem, na tej pierwszej dwuletniej gwarancji, przynajmniej w BMW, zostaje to wymieniane. Natomiast już na tym drugim pakiecie, to zresztą często się zdarza, że wysokiej jakości skóry w fotelach na przykład kubełkowych, często, gęsto ten boczek od fotela, od wsiadania, wysiadania się po pierwsze bardzo mocno wygniata, po drugie bardzo mocno wyciera. I na tej dwuletniej gwarancji, przynajmniej jeżeli chodzi o BMW, nigdy nie było problemów, żeby takie poszycie fotela można było wymienić. Natomiast już na tej drugiej gwarancji, czyli na tym pakiecie naprawczym, mogą się pojawić schody, ponieważ może być to uznane jako normalne, że to jest skóra, że ona się zużywa i tak dalej. Musicie pamiętać o tym, że pierwsza gwarancja, czyli ta taka fabryczna, dwuletnia, ma zawsze najszerszy, największy zakres i na niej najchętniej producent, jak może nie producent, ale salon Najchętniej dealer wymienia elementy na nowe i wtedy najłatwiej jest takie rzeczy wyegzekwować. Musicie również pamiętać, że wadę należy zgłosić niezwłocznie. I taki zapis tutaj też również w książce gwarancyjnej jest. Niezawiadomienie o wadzie w ciągu 14 dni od jej wykrycia odrzuca gwarancję. Czyli jeżeli by ktoś Was zapytał, kiedy coś tam stukało albo kiedy się coś stało, to nie możecie powiedzieć, że odkryliście to 2 czy 3 miesiące temu, bo to tak jakbyście sobie szczelili w kolano. Wada musi być zgłoszona niezwłocznie po jej wykryciu. Częstym też takim przypadkiem dość spornym jest to, że na przykład w BMW przy felgach dość mocno polerowanych, wykonywanych w technologii CNC, często wokół dekielków pojawia się korozja. I te elementy często na tej pierwszej gwarancji były wymieniane i w wypadku tutaj producent nie przewidywał lakierowania tych felg, bo one były tam odpowiednio wykonywane, więc zazwyczaj dostaje się wtedy całą nową felgę lub dwie lub trzy. Natomiast musicie pamiętać, że takie roszczenia gwarancyjne są zawsze rozpatrywane indywidualnie. I jak taka felga miała jeszcze na przykład ubytki dodatkowe, czyli nie wiem, zarysowaliśmy ją od krawężnika i tu się nagle pojawiła korozja, to gwarant może nam powiedzieć, że ta felga już jest zużyta i on nie odda nam całej felgi, tylko uwaga, da nam na przykład pół felgi albo półtorej felgi, jeżeli mamy dwie, albo trzy felgi, a za czwartą, żeby sobie zapłacił klient. Więc zdarzają się też takie przypadki i należy pamiętać o tym, żeby zawsze te rzeczy zgłaszać, tak jak mówię, niezwłocznie. Bardzo ciężkim do wyegzekwowania jest gwarancja na układ hamulcowy. Ja dostałem informację od kolegi, że to wiadomo, że to są elementy eksploatacyjne, ale gwarant poczuwa się przy takim nowym samochodzie do maksymalnie 20 tysięcy kilometrów, czyli powyżej tego przebiegu już takiej gwarancji na klocki czy tarcze nie wyegzekwujecie raczej od producenta. Natomiast wiadomo, że to są też indywidualne przypadki, może się komuś tam udało, na pewno się komuś udało. Dwa, musicie pamiętać o tym, że też przy układzie hamulcowym może być tak, że to będzie, że tak powiem, układ zostanie uszkodzony z naszej winy, bądź nawet nie naszej, ale czyjejś. Można taki układ hamulcowy załatwić dwoma, trzema niewłaściwymi hamowaniami, wjechaniem na przykład w kałużę, albo tym, że przyjedziemy bardzo mocno rozgrzanymi tarczami na myjnię, a pan z myjni przyłoży beztrosko karcher i zacznie nam te tarcze czy felgi myć i uszkodzi nam takie tarcze. Przy ceramice to są koszty bardzo duże, zresztą mam kolegę, który przy niecałym przebiegu 50-60 tysięcy wymieniał RS6 cały układ hamulcowy, klocki, tarcze, ceramika. I nie jest to mały koszt, bo za te pieniądze można już kupić naprawdę fajny samochód klasy średniej. Trzeba też pamiętać o tym, że są takie elementy sporne jak działanie gwarancji na pewno nie obejmuje na czynniki atmosferyczne bądź na chemię. Czyli na przykład jeżeli <clears throat> taki koronny, bardzo prosty przykład, w każdym W samochodzie w większości są te listwy wokół szyb. One na przykład w BMW mogą być czarne na wysoki połysk, mogą być srebrne i często, gęsto, jeżeli się pojedzie na myjnię lub spryska się na przykład chemią na ciepły samochód i zostawimy tak, to mogą się pojawić te wżery na tych elementach, które nie będziemy w stanie usunąć żadną inną chemią i wtedy z automatu prawdopodobnie taka gwarancja zostanie odrzucona, no, ze względu na to, że to było działanie czynników zewnętrznych. Jeszcze tutaj kolega mi nakreślił, że bardzo dużo ludzi zapomina o tym, że również można na gwarancji reklamować szyby w samochodzie. Często, znaczy może nie często, ale zdarza się, że te szyby mają jakieś wtrącenia, są może niewykonane albo gdzieniegdzie załamują nam powierzchnię, pole widzenia. Wtedy jak najbardziej trzeba pamiętać, że z takim problemem też możemy się udać do dealera i nie należy czekać tych 2 lata, tylko jeżeli taką wadę zauważymy, to warto to zgłosić niezwłocznie do dealera. My będziemy teraz przerabiać temat gwarancji lub rękojmi, bo również możecie z rękojmi tutaj żądać od kupującego wymiany lub naprawy elementu na nowy. Będziemy przerabiać temat opon w M4CS, gdyż jak się okazało przy pierwszym przeglądzie na dotarciu na 2000 km, przednie opony były, niestety są popękane. Zobaczymy na naszym żywym przykładzie, jak te opony się reklamuje, gdyż producent, jak jest napisane, opony są wyłączone z gwarancji, gwarantem opon jest sam ich producent, natomiast można od sprzedającego z tytułu rękojmi żądać wymiany wadliwych opon na nowe. Natomiast to jest dość ciężki temat, ponieważ jeżeli auto tak jak stało, na przykład rok czy pół roku, jeżeli było nieprzechowywane we właściwych warunkach, czyli nie było dobite właściwe ciśnienie powietrza w oponach, akumulator nie był podpinany, nie był ładowany, to zazwyczaj w takich autach, które były z zeszłego roku kupowane, pierwszym elementem, jaki by należało sprawdzić, to by była tak żywotność akumulatora oraz stan ogumienia, gdyż jeżeli były przechowywane one, wiadomo, auto było przechowywane w nieodpowiednich warunkach, czyli nie było odpowiednio dopompowane te koła, to z tych opon mógłby się zrobić tak zwany banan. Ja przerabiałem takie tematy pracując w salonie i nie jest to łatwe, gdyż rzadko kiedy ktoś u dealera prowadzi coś takiego jak kartę ładowań akumulatora, jak i tak samo rzadko kto monitoruje ciśnienie w ogumieniu, żeby ono było cały czas miało odpowiedni stan. I wtedy jest problem, bo producent opon się na nas wypina, bo mówi ok, to ciśnienie było niewłaściwe, bo z opony się zrobił banan, u nas fabryki na pewno jako banan nie wyjechała. Że tak powiem, salon też nie chce <laughs> wyciągnąć pieniędzy z kieszeni i powiedzieć, no dobra, no to tu mamy kolejne 5 koła dla pana na opony. Więc to są zazwyczaj takie sytuacje dość sporne. Po okresie dwuletnim gwarancji, czyli na tym pakiecie naprawczym, jest zakres dużo mniejszy. Musicie pamiętać, że tam raczej takie rzeczy jak odbarwienia, odkształcenia materiałów nie będą brane pod uwagę, tak samo jak ciężko będzie na przykład wymienić jakiś wahacz czy element zawieszenia na tej pierwszej gwarancji. Zazwyczaj producenci, dealerzy wychodzą naprzeciw klientowi i tak naprawdę wymieniane jest wszystko. Jednym z przykładów takim, który przerabiałem, miałem pana, który jeździł X6 E71, miał reflektory z przodu ksenonowe, te reflektory mu parowały. Były wymieniane, uwaga, trzykrotnie, czyli miał trzecie już, czwarte w zasadzie reflektory, aż w końcu zrobili mu adaptację na reflektory LEDowe. Co się okazało, że LEDy też mu parowały. Więc temat gwarancyjny jest bardzo ciekawy, to jest temat rzeka. Tutaj tak naprawdę dużo rzeczy da się rozliczyć. Kwestia zależy od tego, jak podchodzi do tego klient. Na pewno nie należy się zrażać, denerwować, tylko podejść do tego na chłodno. Ja wiem, że to zawsze się z tym wiążą emocje, bo jeżeli to jest tak, że nam unieruchamia taka usterka samochód, to na pewno nie jest fajne. Natomiast czego się nie da, co jest zapisane i czego się nie da uzyskać, to za postój samochodu w serwisie. Niestety nie obejmuje gwarancja roszczeń z tytułu braku możliwości korzystania z pojazdu będącego w naprawie. A jak wiecie, taki samochód może się nam psuć i psuć i możemy co chwilę mieć inną usterkę i co chwilę może być coś innego naprawiane. Najważniejsze jest to, żeby auto było skutecznie naprawione, ale niestety spotykamy się z takimi, gdzie niegdzie serwis próbuje nadać jakieś cechy, czasami nie chce czegoś naprawić. No, to jest temat tak naprawdę na zupełnie inny film. W każdym razie gwarancja na lakier w przypadku BMW to jest 3 lata, na perforację to jest 12 lat, pod warunkiem tego, że wykonujecie <laughs> przeglądy powłoki lakierniczej w ASO. Myślę, że niewielu z Was pewnie robi takie przeglądy, albo może nigdy nawet nie robiło. Nie wiem, bo nigdy ASO też nie proponowało mi takiego przeglądu, ale to już mniejsza z tym. Musicie pamiętać, żeby utrzymać gwarancję, musicie wykonywać przeglądy w autoryzowanym serwisie, chociaż Unia Europejska niekoniecznie tak twierdzi, żeby po prostu były wykonane przeglądy w serwisie i były dokumentowane. Natomiast do rozliczeń gwarancyjnych na pewno to będzie lepiej, jeżeli wykonacie takie przeglądy w ASO. Czy olej musisz kupić w ASO? Odpowiadam Ci, że absolutnie nie. Oleju nie musisz kupić w ASO po bandyckiej cenie. Możesz go kupić poza ASO. Taki olej możesz poprosić swój serwis autoryzowany, aby Ci dał wykaz olejów, które są dopuszczone homologacyjnie do danej marki i danego egzemplarza, czyli danego modelu.
Tych olejów jest naprawdę bardzo dużo, więc spokojnie można sobie wybrać jakiś olej, który będzie i marką Tobie odpowiadał, a zarówno parametrami też będzie odpowiedni do Twojego samochodu. To jest najtańszy wariant, więc naprawdę nie bójcie się wymieniać olejów ASO. Kupcie sobie tam filtr, poproście o rabat na usługę, możecie przyjść z własnym olejem, mam nadzieję, że nikt na Was krzywo nie będzie patrzył, nie wykopie, a może nawet Wam zaoferują kawę, więc róbcie przeglądy w stacjach, żeby ta historia gdzieś była. Jeżeli nie, to zbierajcie faktury, nawet jak macie starszy samochód, żeby te przebiegi były dokumentowane, a nie tak jak jest, że wszystkie auta w Niemczech mają 10-letnie powyżej 300 tysięcy, a w Polsce mają 199 tysięcy. Jakimś dziwnym trafem. Jechały do Polski na wstecznym. <laughs> I dwa razy dookoła. Warunkiem również gwarancji jest, pamiętajcie o tym, że napraw na przykład na blacharkę czy na perforację jest wykonywanie napraw w autoryzowanym serwisie blacharskim. I uwaga, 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 uwaga. To nie znaczy, że jak dany serwis jest autoryzowany, przycisz mi go tam z boku, że jak dany serwis jest autoryzowany i ma autoryzację na wymianę olejów, filtrów bądź na wymianę nawet silnika w Twoim aucie, to ma autoryzację na blacharnię. Więc warto by było się przed przystąpieniem do naprawy blacharskiej taką informację zasięgnąć, ponieważ jeżeli nie ma, naprawiają u podwykonawcy, to jak później się zgłosisz do innego serwisu, na przykład BMW, to ci kopną gdzie? W dupę. I powiedzą, no sorry, tam ci naprawiali, to sobie idź tam. W większości przypadków jest tam, że tak to wygląda, że jak kupisz auto tu, to jeżeli ktoś jakiś jest problem z gwarancją, to raczej cię odsyłają tam, gdzie taki samochód zakupiłeś, aczkolwiek jak wynika jasno z warunków, możesz to auto naprawić w jakimkolwiek serwisie, tylko masz ochotę. Kwestia tylko podejścia doradcy serwisowego tak naprawdę do całej sytuacji, no bo gwaranciarze raczej rozliczają naprawy, im zależy na tym, żeby taka naprawa była rozliczona, wykonana, ale to dużo, w niektórych naprawach dużo zależy od tego, jak to ładnie mechanik opisze oraz jakie problemy zdiagnozuje. To jest 90% sukcesu. Padało również pytanie, czy warto przedłużać gwarancję, czyli polisę ubezpieczeniową w autoryzowanym serwisie. Odpowiem tak. W przypadku BMW czy Mercedesa uważam, że warto, ponieważ te naprawy niewiele odbiegają od normalnej gwarancji, czyli obejmują silnik, skrzynię biegów, takie grubsze rzeczy, które się mogą popsuć. Wiadomo, że jak padnie wahacz, jakaś guma, łącznik, no to sobie z tym poradzimy. Natomiast jak będzie grubsza wymiana typu turbosprężarka, a wszystkie tak naprawdę silniki już są uturbione, to warto wtedy mieć taki element wymieniony na nowy. Wiadomo, jeżeli ktoś będzie szukał oszczędności, to może jeździć, regenerować i nie musi się tym przejmować. Bardzo kontrowersyjnym tematem jest temat chip tuningu samochodów czy wpinania boksa. Odpowiem Wam, jak to wygląda w BMW. Bo ktoś myśli, że wypiął boksa, wypiął go przed wjazdem do serwisu i jest super. Jest czysty i w ogóle nic nie widać. Powiem tak, jeżeli oni wepną program, komputer, i sprawdzą mapę, ile było wtryskiwane paliwa, jakie było powietrze, to zauważą odchyły od normy. Może serwis autoryzowany tego nie widzieć, ale już na przykład centrala, Warszawa czy serwis, który ma wyższe uprawnienia, na pewno to będzie widział. I wiem, bo mam takiego kolegę, który mnie pewnie może i ogląda nawet, pozdrawiam Daniel, który miał przypadek taki, że spalił mu się DPF. Auto było na przedłużonej gwarancji, natomiast wyszło, że auto było zchipowane i niestety musiał sobie z tym poradzić sam. Naprawa wyceniona na wiadomo kilkanaście tysięcy, natomiast musiał sobie jakoś radzić tam po swojemu. Nie uznali mu tej naprawy. Więc jeżeli mnie pytacie, czy warto zrobić chip tuning i czy tego nie wykryją i tak dalej, to odpowiadam, jeżeli chcecie robić chip tuning, to jeżeli macie Mercedesa, to udajcie się do Brabusa, niech Brabus przejmie tą gwarancję. Jeżeli chcecie zrobić BMW, to idźcie do AC Schnitzera, niech AC Schnitzer się buja później z gwarancją, bo będzie problem. Albo kupcie oryginalny jakiś problem typu BMW. BMW też miało swego czasu powerboxy, może one nie były najmocniejsze, ale ja ogólnie chip tuningu w trakcie trwania gwarancji bym nie polecał. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o takim czymś, żeby zrobić chip tuning oraz jakie ciekawe sytuacje mieliście z rozliczeniami gwarancyjnymi, co Wam chcieli uznać, czego Wam nie chcieli uznać. A myślę, że z Waszych pytań, które będą pod spodem, jak i z tych komentarzy uzbieramy materiału ciekawego na drugą część tego odcinka. Zapraszam również do oglądania naszego drugiego kanału Autodiscover, tematyka aut z USA, jak i do oglądania naszych innych odcinków. Jeżeli odcinek Ci się podobał, miło nam będzie, jak zostawisz łapę w górę, napiszesz komentarz i zostaniesz z nami na dłużej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!